Pierwszy ruch. Rozpoczęliśmy.
5 listopada odbył się turniej o Puchar Wójta Gminy Mysłakowice, gdzie pojawiły się tłumy miłośników tego sportu.
Jest mi niezmiernie miło, że udało nam się po raz kolejny zorganizować turniej szachowy, ale nie spodziewaliśmy się aż takiej frekwencji. Z tego, co udało mi się przed chwilą spojrzeć, to mamy przynajmniej 80 zawodników.
A za co lubisz szachy?
Za to, że to jest fajna gra i można się z niej wiele nauczyć.
Szachy są ciekawe i pomagają na skupienie.
Pierwszy ruch decyduje o całej partii.
Nauczyłem się grać szachy w szóstce z panem Piotrem i lubię szachy, bo są ciekawe.
Niektórzy przygodę z szachami zaczęli już w przedszkolu.
Ja się nauczyłam w przedszkolu. Ja też. Ja grałam od 5 lat. Ja od 3.
W przedszkolu nauczyłem się grać w szachy. Potem poszłam do szkoły, zapisałam się na kolejne szachy.
Ja jestem bardzo dumny ze swojej córki. Ona traktuje to jako zabawę, my zresztą też, świetnie się bawi, więc postanowiliśmy, że będziemy realizować jej pasję.
Zawsze wspieram syna, razem z bratem zawsze jesteśmy tutaj i mocno mu kibicujemy.
Gdy się jeździ na turnieje, to jest po prostu mamy różne atrakcje, no i też nowi przyjaciele.
A uczestnicy biorący udział w turnieju o Puchar Wójta Gminy Mysłakowice rywalizowali w różnych kategoriach wiekowych.
Grają w trzech kategoriach wiekowych Open, która jest zgłoszona do rankingu międzynarodowego FIDE. Mamy tutaj też gości z Czech, między innymi. Druga kategoria wiekowa to jest do lat 14 i najmłodsza kategoria do lat 10 to jest turniej klasyfikacyjny dla dzieci najmłodszych, które mogą zdobyć czwartą, piątą kategorię szachową w dniu dzisiejszym.
W turnieju udział wzięli także zawodnicy z zagranicy.
This is my hobby. I am playing only for fun.
Wyniki dostępne są na facebookowym profilu Telewizji Dami Jelenia Góra oraz naszej stronie internetowej.